Witam wszystkich i zapraszam na nowy test biegowy. Dziś przedstawiam Wam Adidas UltraBoost pięć, but, który obecnie robi furorę w internecie. Ten model jest jednym z najpopularniejszych w ofercie marki. Przypominam, że jeśli jesteście zainteresowani tym butem, wszystkie linki do zakupu znajdziecie w opisie filmu. Jeśli szukacie butów do biegania, które są jednocześnie wygodne, wszechstronne i trwałe, jesteście we właściwym miejscu, aby odkryć, czy UltraBoost pięć spełnia wszystkie swoje obietnice. UltraBoost pięć przyciąga uwagę już na pierwszy rzut oka swoim nowoczesnym i eleganckim wyglądem. Cholewka, wykonana z jednoczęściowego materiału Primeknit, idealnie dopasowuje się do kształtu stopy, oferując uczucie drugiej skóry. Ta konstrukcja zapewnia doskonałe wsparcie i optymalny komfort, podczas gdy jej wysoka oddychalność pozwala na przyjemne bieganie niezależnie od pory roku. Podeszwa zewnętrzna z gumy Continental pozostaje wierna swojej reputacji, oferując wyjątkową przyczepność nawet na mokrych lub lekko śliskich powierzchniach. To idealne rozwiązanie dla tych, którzy pokonują wiele kilometrów, gwarantując trwałość, która nie zawiedzie w środku sezonu. Pianka Light Boost, która jest około trzydzieści procent lżejsza niż w poprzedniej wersji, oferuje idealną równowagę między amortyzacją a twardością. Czyni to idealnym wyborem na biegi i długie wyjścia. Jednakże, jeśli szukasz buta ultrareaktywnego na treningi interwałowe lub szybkie zawody, ten model może nie być dla Ciebie odpowiedni. Dzięki technologii torsji UltraBoost pięć zapewnia płynne przejścia i wyjątkową stabilność przy każdym kroku. Idealnie nadaje się dla biegaczy o neutralnym kroku i oferuje doskonałe wsparcie dla stopy. Ponadto ten but radzi sobie bardzo dobrze na mokrych drogach i łatwych ścieżkach, chociaż nie jest specjalnie zaprojektowany do zbyt technicznych terenów. Pod względem trwałości UltraBoost pięć jest zaprojektowany, aby wytrzymać zużycie i zachować właściwości amortyzujące na kilkaset kilometrów. Warto zauważyć, że około dwadzieścia procent użytych materiałów pochodzi z recyklingu, co przyczynia się do zmniejszenia jego wpływu na środowisko. Podsumowując, Adidas UltraBoost pięć to wszechstronny, wygodny i trwały but. Idealny do codziennych treningów i długich dystansów. Wyróżnia się pod względem komfortu i amortyzacji, chociaż pozostaje nieco mniej dynamiczna na ultra szybkie sesje. Jeśli szukasz butów do pokonywania kilometrów, bez poświęcania komfortu dla swoich stóp, te buty mogą być tym, czego potrzebujesz. Jeśli ta prezentacja Ci się podobała, nie zapomnij polubić, skomentować i zasubskrybować, aby nie przegapić naszych kolejnych testów. Bieganie, a my widzimy się bardzo, bardzo szybko w nowym filmie. Do zobaczenia. Cześć!